Siema, z tej strony Troll, a to jest mój y, pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Marvel's Spider-Man. Tak, y, tutaj usunę sobie zapis, bo miałem usunąć, bo tutaj y, ten, miałem tutaj y, taką, y, tutaj patrz, patrzyłem sobie y, jak grę zacząć, bo grałem, grałem wcześniej Spidermana, jak widzicie, widzicie tutaj, tylko patrzyłem sobie tutaj, czy y, ten, no, y, na zapisie gra, grałem tutaj, no i y, jednym wolnym, no ale postanowiłem te, w tej chwili, że usunę go tutaj na, na nagranie i w to miejsce będzie tutaj nagranie, no więc yy, gra jest, no, w roku dwa tysiące osiemnastym oczywiście i yy, gra jest obecnie, czekajcie, ja bym tutaj ściszył trochę, bo nie jestem słysza-, yy, tutaj nie, nie słychać mnie trochę, więc gra yy, powstała w zeszłym roku, ale jest yy, akcja w dwa tysiące osiemnastym roku. Bohaterem jest Peter Parker, który już osiem lat yy, po yy, tych, no, po yy, doznaniu swoich mocy, swoim doznaniu swoich mo-, pajęczych mocy, yy, tutaj yy, ma w tej chwili takie ważne z-, z-, zadanie. Yy, dzisiaj, dzisiaj akurat zaczniemy od Fiska, także żeby nie ga-, żeby nie gadać, ma ważne zadanie, by dzisiaj no, w tym odcinku pokonać Fiska, ale w następnych odcinkach będzie trzeba pokonać pana Martina Lee, którego poznacie po pewnym czasie, ale yy, tu już sami go poznacie, nie chcę tutaj nic mówić dalej. Lecimy, ja będę grał na miłym, później weźmiemy, zobaczymy, może będę grał. Yy, aha. Do dialogów domyślnie. Aha, no ale włączę napisy. Wezmę jeszcze trochę ciszę, by mnie było słychać, także bym mówił wam. Krótki wziąłem dzisiaj wstęp, żebyśmy pograli trochę, no, dłużej. Żeby, żeby, żebyśmy dzisiaj trochę, żebyście obejrzeli sobie trochę szybciej od, o, odcinek. Także Hmm. Dobry sposób na, na zarobienie, na coś, na oszczędze-, na zaoszczędzenie. Hmm. Gra jest w języku polskim, także yy, nie ma, będzie, będą jeszcze napisy, także nie powinniśmy tutaj niczego tłumaczyć właściwie.
Do wszystkich czwarty poziom mobilizacji. Miejsce Fisk Tower.
Fisk.
Tak, bohaterem jest Peter Parker, jak mówiłem, no to możecie go tam z filmów kojarzyć, ale to aktorów to było trzech tych współczesnych filmów. Hmm. No tak, Spider-Man. O! Bar- bardzo dobrze sobie tutaj zamontował. Yy, w tej, w tej, no, w, ma, w, ma, w tej masce to. Grałem to, grę to już przeszedłem raz, także powinniśmy tutaj w tej chwili, no, to znaczy nie, nie chciałbym przechodzić samouczka, ale samouczek sam będzie mi się tu pokazywał, co wcisnąć, gdzie wcisnąć i kiedy wcisnąć. A, dobra. A nie, nie, bo myślałem, że już że tutaj puściłem, a nie, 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 no dobra, bo za nisko trochę latam, to.
Kapitan Watanabe.
Zatrzymaliście go już?
Nie, jesteśmy w Fisk Tower, ale czekamy na nakaz.
Mogę się przyłączyć do zabawy?
Znasz jego prawników.
No.
Musimy się trzymać przepisów.
Proszę, Yuri, osiem lat na to czekałem.
Chcesz pomóc?
Widzicie, osiem lat czekam na tą akcję z Fiskiem.
Leć na Times Square. Zdaje się, że jego ludzie próbują zatrzymać moje wsparcie.
No.
Jasne, zaraz tam będę.
No, także
Halo?
Parker?
gra mi się podoba, bo patrzyłem opinię zanim sobie kupiłem tą grę, bo stycznie, od stycznia tą grę mam, no to...
Gdzie jesteś? Musimy przeprowadzić chociaż jedną próbną demonstrację, zanim zjawi się komisja.
E, tak, przepraszam, wiem, mam drobny problem.
Ale gra jest bar bardzo y, dobra, także
Niedługo będę, obiecuję. Ech, muszę się pośpieszyć i wracać do prawdziwej pracy.
opinie, nie tylko opinie tutaj y, widzów i graczy mówią, i, a także youtuberów mówią o tym zdanie, ale też ja mówię, tutaj daję zdanie, tą, daję tą jedną jeszcze złotą gwiazdkę na Spidermana.
Bo tutaj akurat Marvel się wysiliło. Także...
Zdaje się, że Yuri wezwała kawalerię.
Dobra, gdzie to jest? To jest tutaj. Aha, tam. O. A, i to jest już tu.
Wezwij posiłki! Dajcie wsparcie! Times Square! Jesteśmy pod ostrzałem! Dawać taran. Drogi!
No. O. Uhu. No to tu już nawet straż pożarna nie pomoże. Chyba że ugasić to, ale żeby sprzątnąć to już nie.
Witam panów! Kto ma ochotę na filiżankę świeżych obrażeń?
Filiżanka świeżych obrażeń, Jezu. Ogólnie Petera Parkera to ja też wspominam dobrze, że wspominam tak dobrze z powodu, że on miał niezłą gadkę, jak tej wal-, no, był z kimś w pojedynku.
Muszę was ostrzec. Rozpiera mnie dziś energia. Zajść go od tyłu!
To on miał akurat niezłą gadkę, no to poczucie humoru miał akurat.
Następny proszę.
Nie tylko w tym momencie, ale też w innych momentach, także...
Kiepsko to wygląda.
O. Aha, no że nie, nie, nic się nie stało. <laughs> Także...
Niech ktoś go zastrzeli!
Abracadabra, Spider-Man leje w tej chwili yy, tego. Nie, nie wiem, bo mi się
Kurczę, Fisk ma dużo gości na liście płac.
Arabem kojarzy, ale żeby nie było tak rasistowsko, bo on raczej Ara- Arabem nie jest. Nie, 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 dobra.
Spidermanie, co z tobą?
Ja rymował nie będę, ja tu będę nagrywał dla was,
Już kończę, a wy?
Zaraz wchodzimy!
także...
Niedługo będę. Nie mogę się doczekać miny Williego, kiedy go skujecie.
Uhuhu. No. Także... No, także tutaj Spider-Man yy, tutaj mi się podoba, bo jak yy, tutaj mogę, fa fajnie tutaj się poruszamy i bijemy, no to...
Dobra, Yuri, załatwione. Co się stało? Yuri? Yuri!
O!
Coś się dzieje znowu w Nowym Jorku.
Wiedziałem, że Fisk nie da za wygraną.
Akcja jest oczywiście w Nowym Jorku, czyli tam, gdzie zawsze w każdej części y, Spy Spider-Man y, był ro rozgrywany w filmach, w komiksach był y, pisany, a także no, rozgrywany w Nowym Jorku gry były, także nic tutaj tak za bardzo z tej strony do powiedzenia nie ma. Jeszcze mam tylko do powiedzenia, że, yy, że żebyś, żebyśmy tutaj tak, yy, żeby, żebyśmy się tak wczuwali tutaj w tą, tak żebyśmy tutaj w, ko yy, w
Przyślijcie wsparcie i ogarnijcie śmigłowce! Jeśli opuści budynek, wyślizgnie się nam. Masz wolną rękę. Tak.
Już niedługo,
komentarzach wczuwali się, jak podobał się wam filmik, także żebyście mi pisali w komentarzach, jak się wam podoba filmik ze Spidermana, no, no i no, no tyle, no.
Uwaga! Ej, dokąd idziesz? Łapcie! Utoruję wam drogę, za mną!
Dobra, ja dobrze wiem, gdzie to jest, ja dobrze wiem.
Spadaj, Spidermanie, damy sobie radę!
To jest tam, o.
Ciągnijmy go na ziemię, bo będziemy we...
Dobra.
Nie chcę cię martwić, kolego, ale nie dacie rady.
Dobra. No ja to robię wszystko wcześniej, tak.
Dzięki, miło, że tak we mnie wierzycie.
Tutaj jeśli chodzi o te pojedynki, no to wcześniej trochę tak tutaj biję się. Zamiast mi czek ten, no, czekać, aż mi tutaj komu komunikat wyskoczy, że wtedy mogę to zrobić, no to ja robię sobie tak wcześniej, że te, no, że, znaczy, że instrukcja tutaj idzie, że na przykład teraz, no to wcisna, wciskam, nie wiem, yy, przyciskam kwadrat, żeby kogoś bić, no to wcześniej było, ale że na przykład gdyby to było później, byłby ten komunikat, jeśli chodzi o bójkę, no to ja go wykorzy- wykorzystuję w tym czasie zamiast późniejszym, yy, ten, no, z tym komunikatem, gdzie będzie mi się grać po prostu wtedy lepiej.
To się nazywa nieprzyjazne środowisko pracy.
No. No. A, o to chodzi. U, tutaj ktoś strzela jeszcze. Aha, to tu.
Muszę załatwić tych strzelców.
Dobra, nic się nie dzieje, pokonamy ich. No. Tak się załatwia ludzi Fiska. Nie wiem, czy dobrze pamiętam. Yy, z tego co pamiętam z animacji, których oglądałem Spidermana wiele razy, yy, z tego, czy, że Fisk to chyba taki gru, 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 łysy grubas taki, to <laughs> łysel taki, to...
To już chyba wszyscy. Dawaj, dawaj! Wyłączyli windy! Na schody!
Ja tam wolę działać bezpośrednio.
Święte słowa, bezpośrednio. Lepsze jest, lepsze jest takie działanie niż y, to,
Spidermanie, co u ciebie?
Wchodzę na górne piętra. Mam nadzieję, że nikt nie włączy wind.
to takie awaryjne.
Nasze śmigłowce są pod ostrzałem. Fisk ma uzbrojonych ludzi chyba na każdym piętrze.
Jest zdesperowany.
I atakuje nas wszystkimi siłami.
Mm.
Muszę go znaleźć i to zakończyć.
Jeszcze nie. Właśnie podsłuchaliśmy ich rozmowy. Kasują wszystkie dane z serwerów. Musimy mieć te dowody, jeśli chcemy go wsadzić na dobre.
Dobra, to do serwerowni.
O, wchodzimy tu.
Ciocia dzwoni. Lepiej odbiorę.
O.
E, cześć, ciociu.
Co to za hałasy?
E, oglądam film o superbohaterach.
Dobra, ja tutaj się jeszcze tutaj pobawię
Co tam?
Chciałam się upewnić, że nasza kolacja jest aktualna.
trochę tutaj z nimi. A zaraz będziemy tak jeszcze trochę fajniej atakować ich tutaj.
Pewnie. Słuchaj, muszę kończyć.
Dobrze, kocham cię.
I ja ciebie też.
O. O, <laughs> papa. Także... Nie, tak to już yy, jak pierwszy raz odpaliłem Spidermana i już zobaczyłem grafikę, to już mi się zaczęło podobać, także... Ale poczekałem tro jeszcze trochę chwilę po Fisku, jak już przeszedłem tą misję, którą przechodzimy, no to powiedziałem, że nie mam wątpliwości co do tej gry.
Na co wy tak właściwie liczycie?
Yy, no, bardzo, do, bardzo do, dobra gra i mogę... No, bardzo fajna gra w każdym bądź razie. I bardzo pomysłowa.
Dawać następnego!
A, to... Także, o, już już tutaj wzięliśmy trochę zapasem, także... Dobra, chodź tu. O. Ty też możesz jak chcesz, ale no, widzę, że chcesz. To ciebie zwiążę tutaj od niczego, pobawimy się tak, no, Piotruś, Piotrusia Pana, że krótkim haku wiązała i na, na, na basztę.
Muszę znaleźć serwerownię, zanim skasują dowody.
Dobra, już. Na burtę raczej. No. Żeby gad gadać tutaj o grze, no to
Jeśli wejdę tędy, zniszczą wszystkie dowody.
powiem wam, że yy, tutaj też patrzyłem, że jak patrzyłem te zwiastuny gry, no to patrzyłem zwiastun gry, no to nie widziałem za, za bardzo tutaj też początkowo takiej jakby emocji do tej, do tej gry takich pociągawczych mnie, tylko yy, po prostu tak yy, widziałem, widziałem w tej grze, zauważyłem po prostu przy, no, przygodę w każdym bądź razie, no, jak każdy.
Muszę się tam jakoś wśliznąć. No i proszę. Moje własne prywatne wejście. Fisk to plugawy kryminalista, ale ma wyjątkowo czystą wentylację.
Yy, przygodę zauważyłem taką fajną, jaką można tutaj roz, rozgrywać w grze, no i tyle.
Są tak uroczy w swojej nieświadomości.
A dowiedziałem się o tym pod koniec grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, że ta gra ma wyjść, ale że dopiero w przyszłym roku, bo myślałem, że to w dwa tysiące siedemnastym, tak, tak czekałem ciągle, ale no przedłużało mi, yy, mi się tutaj.
Czy to wsparcie techniczne? Zapomniałem hasła.
Znaczy nie, nie, nie no, przedłużał się tutaj yy, ten no, pro, rozpoczęcie produkcji gry przedłużało się, także
A ja myślałem, że w poprzedniej pracy miałem chamskich informatyków.
Muszę się dostać do konsolety, zanim wszystko skasują.
Dobra. A, dobra, to jeszcze tam idziemy.
Zobaczmy, jak dobre mają zabezpieczenia. Oj, zapomnieliście o najnowszej aktualizacji.
No, Peter, tak jak wiemy z filmów, no to...
Chowasz się w serwerowni. To tchórzostwo.
O, to no to już wiem, Wilson.
Nawet jak na ciebie.
Że Peter był takim
Mówi gość, który w panice usuwa historię przeglądania.
Po tylu latach wciąż jesteś tylko naiwnym dzieciakiem.
kujonem jakby. Był kujonem, ale spóźniał się zawsze na lekcję i był taki jakby ofiarą, ofiarą w klasie.
Fakt, ale to dodaje mi uroku, nie?
Także...
Wal się! Otworzyć te drzwi! Już!
Hmm.
Omińcie go!
O. A ja wcześniej to właśnie zrobiłem, także...
Co? Rozejrzyj się! To moje dzieło! A ty zrobiłeś kiedyś coś znaczącego?
No, raz załatwiłem nadętego spasionego szefa gangu i to przed śniadaniem.
No. Porobimy sobie to tak.
Beze mnie rozpełzną się te wszystkie szumowiny, które trzymam w garści i będzie to twoja wina.
O. O.
Wiele razem przeszliśmy. Prawie żałuję, że to koniec.
To tylko wstęp.
Uuu, to jest... O.
No to przygotuj się na gwóźdź programu.
I... O, i tak by jeszcze nie. Także dobra, tu... Uuu. Co się tam dzieje?
Yuri, właśnie wybuchł.
Widziałam. Fisk mógł zaminować cały budynek. Wysyłam saperów.
Dopilnuję, żeby im nie przeszkodzono.
No tak.
Zabić go! Inaczej szef zabije nas!
O. Teraz będę robił ten atak. Nie, dobra.
To już chyba wszyscy.
I dobra, teraz tutaj następny etapik. A co tu? Na górze no to.
Droga wolna, jazda!
Następny etapik, także...
Hejka! No to Willy chyba postanowił nawiać z hukiem. Ktoś chyba jest w pułapce.
Idź to sprawdzić. Poszukamy bomb.
Dobra, lecimy.
Wszyscy wychodzić! Ewakuować budynek!
I pamiętam to miejsce, to tak jedno z tych moich ulubionych miejsc w tej grze. Jeśli chodzi o ratowanie kogoś.
Znajdę ich.
Przygniotło nas! Pomóż nam!
Podniosę to. Musicie szybko się wyczołgać.
Mm.
Jeśli dacie radę, pomóżcie rannym, jasne?
Dobra, bie bierzemy to, bierzemy, bierzemy! Bierzemy. No, a te kurde leżą jak na grobie. Jak, jakby w, w trumnie ułożone.
O!
Szybko, szybko, szybko!
No, no da, dawaj, upuści to chyba, bo ja tak... O Jezu. John Cena nigdy tak nie zrobił żadnym tym, no.
Dobra, Willy, zaraz się spotkamy.
Przeciwnikom yy, swoim, że wziął yy, na
Spidermanie, tu Yuri.
Jak tam, pani kapitan?
ręce w taki sposób i podrzucił.
Bywało lepiej. Nasze śmigłowce oberwały.
Także dobra, wchodzimy tu.
Musieliśmy posadzić ostatni. Jeśli Fisk wezwie śmigłowiec, nie powstrzymamy go.
Ale nie. Fajnie by, by było to zobaczyć.
Ani nie ruszymy w pościg, jeśli odleci.
Mam dziwne wrażenie, że od początku to tak zaplanował.
Bo pewnie tak było.
Dobra, lecimy dalej.
Kurde.
A, tu widzę ranni są.
Yuri, daj tu sanitariuszy, szybko!
Próbujemy.
O, no to się zacznie.
O, o! Uważajcie!
Atakowanie nagłe. Czyli nagły wypadek.
Tobie już dziękujemy.
Dobra, ty co tam leż.
Więcej rakiet? To już chyba lekka przesada.
Boże, to jest... Uhuhu, uhuhu, uhuhu.
Co to? Mamy dziś Narodowy Dzień Rakiet?
To, a dobra, bo tam jeszcze jest ktoś. No, chodź tu. Dobra.
Z chęcią cię wykończę! Mam cię!
O. I ukończone, teraz idziemy to, o. Dobra, i wchodzimy.
Kurczę, jak ci saperzy tędy przeszli?
No, także... No, tak. Tutaj to mi się już podoba jeszcze ba-, tak, że ten, no. Że są tutaj na, ka na każdej drodze tak yy, ci przeciwnicy, bo...
Spokojnie, wystarczy dla wszystkich.
Yy, że tutaj, no, co chwila są przeciwnicy i to mi się tak podoba, bo... Nie musimy ciągle gdzieś chodzić, także... Idziemy do Fiska oczywiście, ale stają nam na, na drodze i to jest fajne.
Dobra, tu już czysto. Saperzy muszą być gdzieś z przodu. Oby byli cali.
Aha, zlokalizuj saperów.
Wszystko gra?
No dobra.
Właśnie mieliśmy wzywać wsparcie.
No to jestem.
Prowadź! Będziemy tuż za tobą. Uwaga, szefie.
O! Czuje coś niebezpiecznego Spider-Man tutaj, no. A, klasyka. Jezu, nie, nie, to, to akurat niezłe było, to było niezłe. To tu trzeba przyznać, że też było nie, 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 niezłe.
Od początku chodzicie na pasku Fiska? Ach, teraz będzie mnie to prześladować.
O, uhuhu.
Zatem wasz plan nie wypalił. Pora na plan B. Łomot od Spidey'ego.
Klasyk. Uhuhu. Dobrze. Tak się ich wykańcza.
Dobra, chodź, chodź tu, gościu. Aha, to do mnie.
Hej, Yuri, zdaje się, że część twoich ludzi pracuje dla Fiska.
A. Ktoś strzela.
Na szczęście to była ostatnia linia obrony Williego. Jestem przed jego gabinetem.
No dobra, nikt to. No i jesteśmy przed Fiskiem.
Załatw go migiem.
Z przyjemnością.
Także... Kawał byka. Tyle powiem. Nie chciałbym się spotkać z takim człowiekiem.
Piszesz pamiętnik? Nie zapomnij o dywizie między Spider i Man.
Hmm.
Odpalcie śmigłowiec. Zaraz przyjdę. Jestem w szoku, że dotarłeś aż tutaj.
Nie, ja bym po prostu na, yy, tak, na jego miejscu ten testament pisał, bo ze Spider-Manem raczej się wygrać tak za bardzo nie, nie udaje nikomu, no to...
Ale czas twoich wygłupów dobiegł końca.
E, wiesz, że doskonale cię widzę, prawda?
Osiem lat użerania się z nim.
O.
To dla mnie? <laughs> Nie musiałeś!
Ale...
Muszę zaczekać na okazję.
Aj! Nie, dobra! To jest zły pomysł.
Przeładowuję się!
Wiemy o tym, że to zły pomysł. Tak... Nie! Dobra.
Dobra, teraz!
Co ty robisz?
Dobra, i tutaj też zarazem i proszę.
Jak to możliwe?
Co się stało? Wydajesz się zdenerwowany.
Oj, Wilsonie, Pieronie, <laughs> tyle powiem.
Zniszczę cię!
Daj z siebie wszystko.
Uhuhu. Widać, że gruby coś tam w sobie ma.
Teraz mam szansę.
Takiego silnego. A. Mi to tylko o to chodzi. Ło! Jest! Uhuhu. A, kapitalnie. Wykończyliśmy Fiska w tej chwili. A ja sobie tak zakończę tutaj Fiska.
Pora to zakończyć!
Łomot na życzenie!
Ha. O! Jezu! Je on rurę wyrwał. Ale kozak. Naprawdę.
Jesteś ucieleśnieniem problemów tego miasta!
Miałem ci powiedzieć to samo.
Wiecie, co robić, panowie! Durnie!
Wow.
Potraficie walczyć! Żadnych wymówek! Za to wam płacę! Nie!
O, Fisk jest zdenerwowany.
Dam sobie radę!
Dobra.
Ej, no to nie fair! Dość tych gierek! Imbecyle! Ruszyć dupy na niego!
O! Dobra, trzeba jakoś tu... O. Ha.
Zginiesz na próżno, tak jak żyłeś!
Daj z siebie wszystko.
O!
Gdzie są posiłki?
Nie, nie, nie jego! Nie jego! Dobra, to kontynuujemy tą walkę z Fiskiem teraz. O! O matko.
Tracisz grunt pod nogami, chłopcze!
No, co? A, w ogień wleciałem, dobra. Dobra, on, to jest, on niech się tu parzy.
Ależ ty jesteś męczący!
Trzymaj się.
Dobra, chodź.
Zaraz będzie po wszystkim.
Dobrze. Dobrze. Uhuhu, Fisk się robi nerwowy, widzę. <laughs> Także trzeba jeszcze go tutaj dobijać. Nie, fajnie to zrobili z tym Fiskiem. Powiem wam, że fajnie z tym Fiskiem zrobili, już na początek mamy bossa, także tu, tu mi się tym bardziej podoba, także... Oj. O, John Cena.
<laughs> Nie, to jest niezłe. To jest niezłe. <laughs> Nie, nie, tutaj twórcy się postarali, by rozśmieszyć. Nie, naprawdę, naprawdę. Muszę to stwierdzić, że naprawdę. Oj. Jezu. <laughs> O Jezu. Nie dość, że Fisk to jest jeszcze taki kawał chłopa i gruby, no to w dodatku jeszcze taki gruby, że rozbije wszystko.
To co, damy sobie buzi? Może później.
Nie. <laughs> Niezłe. Nie, tu jest niezłe. Ale dobra, żarty żartami, lecimy teraz. Idzie skuty. O, pełno reportaży, teraz za chwilę będzie. Panie Fisk, kto pan tak zniszczył apartament? <laughs> Nie, dobra, tu, tu już, już sobie nie, nie, nie żartujemy.
Wymarzony powrót do Rikers, a? Masz tam chyba nawet więcej wrogów niż ja.
Jeśli myślisz, że to będzie dla mnie choćby najdrobniejsza przeszkoda.
<laughs> Nie, dobra.
Oj, muszę lecieć. Ej, powodzenia, Willy. Coś czuję, że ci się przyda.
Idiota! Tylko dzięki mnie w tym mieście był porządek! Miesiąc! Nie minie miesiąc, a zaczniesz tego żałować!
No tak.
Kingpin idzie do więzienia. To koniec pewnej epoki. Muszę jakoś uczcić. Może zrobię sobie wakacje.
Dobra. Na tym dzisiaj skończymy nasz odcinek, niestety, ponieważ też trochę długo tutaj poszło, a yy, jakieś chyba pół godziny poszło, ale to wiadomo, no nic, ale musimy skończyć, a więc dzisiaj grał dla was Troll, zostawcie łapkę w górę yy, i stawcie suba, a więc na razie.